<laughs> Kuku! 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 Hejka kochani, witam się z wami bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Eee, Nelcia sobie, słuchajcie, śpi. Eee, ja zaraz robię sobie kawkę i co? No i zapraszam na taki dzisiaj domowy vlog. Dzisiaj będziemy sobie w domku, mam trochę rzeczy do zrobienia przy komputerze, mam troszeczkę maili, także dzisiaj nie wychodzimy nigdzie, tym bardziej ta pogoda dzisiaj też, powiem wam szczerze, no tak wiecie, jesiennie, deszczowo, także nawet nie chcę się dzisiaj nigdzie wychodzić. To co? Mam nadzieję, że zostaniecie razem z nami. Dobra kochani, bo zapomnę, miałam wam powiedzieć o tym, jak się sprawdza u mnie ten Cif i muszę wam powiedzieć, że jest świetny. Uwielbiam. Bardzo wydajny, stosuję go w kuchni, czyszczę nim kuchnię, także jest spoko, polecam. Kochani, Nelcia <laughs> wydziera się w niebogłosy, kochana nasza. I słuchajcie, przyszły do mnie ubranka od Little Gold King, um, a w ostatnim vlogu mówiłam wam, że zamówiłam troszeczkę dzieciom ubranek w H i M-ie. I kilka z was napisało mi prywatnie, żebym nagrała filmik na kanał główny z ciuszkami takimi jesiennymi dla dzieciaczków. Także nasza zaprzyjaźniona marka Little Gold King wysłała coś Leosiowi i Nelce, więc super, będą zdjęcia. Ja natomiast, tak jak wam pokazywałam wcześniej, zrobiłam zamówienie w H i M-ie, więc myślę, że na Boogie Silver taki filmik się pojawi. A dzisiaj, słuchajcie, zapraszam mamę na kawkę i będziemy otwierać zamówienie od Bingospa. Moja mama jest oczarowana jedną rzeczą i zrobiłyśmy większe zamówienie właśnie od Bingospa, ale to wam powiem, jak już mama będzie u mnie. Także zaraz zabieram się za jakieś śniadanko, kawka i otwieramy. Dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Hej!
Hej!
<laughs> Słuchajcie, właśnie przyszła mama i patrzymy na pogodę, a tu pada deszcz.
Ach, ja, ja to już nie skomentuję.
No naprawdę, jesień przyszła szybciutko.
Ja jestem upalna dziewczyna. Kocham lato, kocham upały, także jak patrzę to za oknem, to chyba już dynie czas.
No, ty chyba już czas na dynię, bo zawsze z mamą mówimy, że wszyscy za szybko po prostu, czy po prostu za szybko.
Mhm.
Już mamy koniec sierpnia, a już przestawiają się na wrzosy, w sklepach wrzosy, dynie.
Ja nie potrafię tak się przestawić szybko. Tak, tak. No, nie.
My jednak czekamy tak do końca września i dopiero chyba wtedy...
Tak, tak.
Yy...
Ale pogoda już, już nastraja właśnie na to. Ale już niedługo ma być znowu z pięć sześć dni ciepła, także czekam, czekam na pogodę.
No, no właśnie. Ale ja się śmieję zawsze, jak idę do mamy na kawę czy coś, to mówię, mamo, ale patrz, wchodzą dynie, wchodzą herbatki zimowe, jesienne, świece, koce, seriale.
Tak. To jest tak, tak, tak. Ale nie ma tego, że ja otwieram taras i wychodzę na upał, na ciepło, w szlafroczku, w koszulce.
<laughs> No,
To jest przepiękne, jak słońce grzeje ciało.
to fakt.
A teraz jak wychodzę na taras, na ganek, to po prostu.
To fakt.
To fakt, ale przechodzimy do meritum. Jak widzicie już po tytule, e, mama bardzo się zdziwiła, coś mamę bardzo zaszokowało.
Tak, i chciałam wam pokazać właśnie, bardzo, bardzo, bardzo.
Tak, i będziemy zaraz otwierały paczkę od Bingospa, ja Wam już o tym wspominałam. To zupełnie przez przypadek, ale głównym tutaj e, kosmetykiem, głównym celem jest jedna rzecz, która mamę po prostu zachwyciła, e, którą mama wykończyła w tempie ekspresowym.
Tak. Bingospa krem na dzień. Nie wiem, kupiłam jakieś dwa miesiące temu w jakiejś drogerii, nie pamiętam nawet gdzie, żeby wam powiedzieć ten krem. To jest krem na dzień. Kupiłam jedno opakowanie na dzień, żeby spróbować i co się będzie działo. I przeszedł moje najśmielsze oczekiwania. O, tam Nela się do, do nas odzywa. Oczekiwania przerósł naprawdę, chciałam się wam z tym podzielić. Przeciwstarzeniowy, liftingujący, nawilżający, robi naprawdę... Ja, ja dawno nie miałam tak dobrego kremu.
No u mamy tak jest, jest tak, że mama albo się w czymś zakocha, albo czegoś nie lubi, albo coś tam dla niej nie wieje i nie grzeje, dokładnie.
Mhm. Tak, albo tak, albo czegoś nie lubię. Mhm. Obojętne, tak, obojętnie i, i, i nie mam tak często, że coś, o, coś mi się naprawdę podoba. Nie, nie mam tak często. Kupię, zużyję oczywiście, bo na pewno nie wyrzucę, ale ten, ten krem mnie zachwycił, od, o, chyba dwa miesiące go stosowałam.
Tak, i to są, to jest seria w ogóle z jadem żmii.
Tak. Tak.
E, i to jest seria już dla takich kobiet dojrzałych, czyli...
Tak, i ja się bałam, bałam się po prostu z jadem żmii, ale tak, bo to wszędzie śluz ślimaka, ślimaka, jad żmii mnie tak zastanowił.
No. No. No.
Myślę sobie, kupię na dzień ten krem, spróbuję, nie kupię innego, tylko ten jeden na dzień.
Mhm.
I naprawdę <laughs> dziewczyny, dziewczyny po pięćdziesiątce, nawet czterdzieści plus, pięćdziesiąt plus, polecam, bo
No co mama powie... Aha, ma... w ogóle zacznijmy od tego, że mama zużyła w tempie ekspresowym.
no, tak, bardzo szybko.
Bardzo szybko. Czym więcej też nakładamy na buzię, nie wiem, ja też mam takie przeczucie, że czym więcej na tą buzię nakładam, tym, tym lepiej to działa.
Tak. A ja jeszcze lubię tak fajnie nałożyć, żeby wklepać i niech on tak sobie z, y, y, wchłania się, potem jeszcze raz nakładam i jeszcze delikatną warstwę, i jeszcze raz, żeby się wchłaniał.
Mhm. Tak.
Także zużyłam go w tempie ekspresowym i tak, złożyłam zamówienie.
I zrobiła mama sobie teraz zamówienie. Tak, złożyłyśmy zamówienie, tak naprawdę mama.
Mhm.
I tak, to jest ten krem, o którym my Wam cały czas mówimy, już Wam pokażę go.
Tak, to jest krem na dzień.
To jest krem na dzień, z jadem żmii, liftingujący. Tu jest napisane, że sześćdziesiąt plus, ale ja myślę, że już po czterdziestce, po pięćdziesiątce.
Tak, tak. czterdzieści plus śmiało, tak. On nie ma jakichś tam takich, takich silnych właściwości, że coś tam się z twarzą dzieje. Nie, on jest bardzo właśnie fajny, delikatny, nawilżający. Myślę, że czterdzieści plus jak najbardziej już, już może, mogą kobiety stosować.
I jeszcze właśnie co mamie się spodobało, to to nawilżenie buzi, takie mega, nie?
Mhm. Tak, tak, ale to czuć było.
Że taka inna... Może nie zredukował, wiecie, zmarszczek tak mega ekstra, ale tak nawilżył tą buzię, mama mówi.
Mhm. Zmarszczek, tak, tak, tak. Tak, tak. I tak buzię zliftingował jakby.
No.
No naprawdę, ja jestem y, zachwycona tym produktem.
Także to jest ten krem, zapamiętajcie sobie.
Mhm. To był ten pierwszy, który kupiłam.
Tak, i teraz mama sobie domówiła też jeszcze sześćdziesiąt plus i to jest, y, co to jest?
Mhm.
To jest reduktor zmarszczek, jakoś tam zmarszczek.
Na noc i jeszcze dokupiłam sobie pod oczy, bo pod oczy też nie miałam.
Aha.
I też właśnie chcę zobaczyć, jak będzie pod oczy działał. I na noc.
Fajne różowe opakowania, także odkrycie.
Fajne opakowanie, duża pojemność, duża pojemność. No ja jestem zachwycona tym kremem na dzień. Mam nadzieję, że te dwa również się sprawdzą, tak, bo naprawdę super.
No, też się sprawdzą. Także widać rezultaty. Mama mówi, że buzia taka nawilżona, taka przyjemna, taka rozpromieniona, więc e, to najważniejsze.
Tak. Choć otworzymy, zobaczymy, czy to jest taki sam, czy to jest ten, ten sam, co, co ja kupiłam.
No, na pewno, na pewno ten sam.
Zaraz otworzymy i do Was wracamy.
Tak, opakowanie wygląda tak.
Tak, to, to samo opakowanie, ten sam zapach, bardzo delikatny, bardzo taki kobiecy i elegancki. Jest świetny.
No, ja, my lubimy, jak kosmetyki mają ładny zapach, no.
I to opakowanie, zobaczcie. Tak, i to też jest właśnie fajnie ta pompka. Ja lubię niż, niż wkładać palec do, do kremu, także to jest bardzo fajnie.
Mhm. Tak, dokładnie.
Przeciwstarzeniowy on jest, przeciwzmarszczkowy, nawilżający i odmładzający. Naprawdę kobiety polecam, bo dawno jakoś nie zauroczył mnie żaden krem jak ten. I to opakowanie pasuje, pięknie jest.
I teraz będzie mama miała sobie całą serię.
Tak, i teraz kupiłam sobie właśnie na noc i na, na noc i pod oczy.
<laughs>
Także mam nadzieję, że one będą równie wspaniałe jak ten.
Tak.
Także super.
No, a my zaraz, słuchajcie, tworzymy sobie tutaj paczuszkę, nakarmię Nelcie, bo Nelcia już u mnie na rączkach. E, I pokażę Wam, co jeszcze sobie domówiłyśmy razem z mamą.
No i
Także o, taka tutaj nowość i hicior od mamy.
taka nowość, tak. Na jesienne dni, zapach słońca.
<laughs>
Ale pachnie ładnie.
No ładnie pachnie, no.
Super, także jestem bardzo zadowolona. Mam już cały komplet.
Dobra, to lecimy dalej. Kochani, kochani, za chwilę Wam coś pokażę. E, to po prostu jak ja się dzisiaj uśmiałam rano, jak to zobaczyłam, jak ja się dzisiaj ucieszyłam. Także zaraz Wam pokażę, co znalazłam z tyłu ekspresu, dokładnie za naszym ekspresem. Patrzcie na to. Co to takiego? Słuchajcie, ostatnia kapsułka kawy. Rozumiecie to? Ja od kilku dni rozdziawa, jeszcze nie zrobiłam zamówienia na kapsułki. Piję kawę z kawiarki, a tu moim oczom dzisiaj ukazała się za ekspresem ta oto ostatnia kapsułka. Także nie pozostaje mi nic innego, jak zrobić sobie kawkę. Dobra, kochani, stanę sobie tutaj do okna. E, mama już pojechała, pojechali dzisiaj z tatą jakieś tam sprawy załatwiać. E, ja położyłam właśnie Nelcie, nakarmiłam ją. E, dzisiaj aktualnie Nelcia zjadła sobie e, marchewkę, słoiczek z marchewką. E, tak, by the way, już niedługo na kanale, tak jak Wam obiecałam, będzie filmik na temat rozszerzenia diety, ale już nie taki, wiecie, szczegółowy. Szczegółowy zostawiam Wam na dole, tu pokażę Wam po prostu gadżety, powiem, od czego zaczęliśmy. No bo Nelcia już ma skończone pięć miesięcy, zanim się nie obejrzymy, będzie sześć i my już powoli startujemy. Dobra, a teraz Wam pokażę, pokazuję resztę zamówienia od Bingospa, bo sobie też wybrałam kilka perełek i muszę Wam koniecznie je pokazać. Patrzcie, jakie Bingospa ma fajne opakowania. Pierwsza rzecz dla mamy to masełko z olejkiem z bambusu o zapachu brzoskwiń. Wiecie, jak to pachnie? Przed chwilą wąchałam sztosik. Kolejna rzecz, słuchajcie, to jest płynna keratyna sto procent.
Na pogrubione włosy, na gęste włosy i przede wszystkim na zdrowe włosy. Ja będę sobie robiła właśnie taką kurację keratynową dla moich włosków i tutaj mam e, taki fajny produkt ze spiruliną. Jak wiecie, spirulina regeneruje włókna włosów, dodaje im objętości, dodaje im sprężystości, także e, świetnie. E, tutaj mam też serum, e, taki szampon keratynowy sto procent. Jestem go bardzo, bardzo ciekawa, bo słyszałam fajne opinie na temat tego serum. E, tutaj mama wybrała sobie kolagenowe serum do mycia twarzy. Jak wiemy, teraz kolagen na topie, ma dużo fajnych właściwości. Ja natomiast fanka maseczek, zdecydowałam się na maseczkę błotną do twarzy, która, patrzcie, jak fajnie wygląda i również zawiera w sobie kolagen. Tutaj mama wybrała sobie sto procent kolagen, też kwas hialuronowy, tak więc super. Kochani, kolejna rzecz to sól z Morza Martwego. Uwielbiam kąpiele i bardzo często sobie robię właśnie kąpiele z, w soli z Morza Martwego. Takie zastosowanie to przede wszystkim codzienna pielęgnacja skóry, e, nerwice, przemęczenie, bóle mięśni. Polecam bardzo serdecznie takie kąpiele. E, kolejny produkt to mocny peeling błotny do twarzy z kwasem glikolowym i mlekowym oraz zawiera w sobie też kwasy owocowe A H A, który usuwa z twarzy martwy naskórek. Zawiera też dziesięć procent naturalnego błota z Morza Martwego, więc super. Tutaj kolejna rzecz. Mama sobie wybrała bez igieł, bez bólu plus kwas hialuronowy, także mama taką kurację również sobie zamówiła. Dajcie mi koniecznie znać, czy znacie Bingospa, czy kupujecie te produkty i czy Wam się sprawdzają. Kochane, kochane, moje ukochane, zapomniałam Wam powiedzieć jeszcze o takich ważnych w sumie rzeczach. Mniej, znaczy mniej ważna. <laughs> Jedna kwestia jest taka, że moi teściowie już pojechali. Ja ich w ogóle Wam nie nagrywałam, bo jakoś tak nie za bardzo oni chcą się pokazywać, ja, ja nie nalegam. Także teściowie już pojechali, jesteśmy sami. A druga ważna kwestia, w końcu zniknęła mi opuchlizna nóg. I wiecie co? Już wiem, czym to było spowodowane. Upałami, ciepłem, gorącem. E, już od jakichś trzech dni nóżki po prostu jak gałązki, słuchajcie. Jak sarenka się czuje, naprawdę lżejsza, nie wiem, o dziesięć kilo, e, bo nogi miałam naprawdę opuchnięte, a później już doszło do tego, że cały czas jedna już była taka normalna, a druga była mega spuchnięta. Także powiem Wam szczerze, że tak bardzo, bardzo się cieszę, że zeszła mi opuchlizna i mam nadzieję, że to już na razie nie powróci, bo naprawdę czuję się doskonale. Hejka, kochani! <laughs> To my! Moja mała księżniczka właśnie wstała i słuchajcie, starałam się nagrać Wam e, kilka Insta Stories, ale niestety nie wyszło. Dobrze, że mam tutaj rozstawiony statyw, bo coś tam nagrywałam, jakąś przebitkę i stwierdziłam, że e, postawię sobie tutaj statyw, e, tak więc mogę Wam nagrać z Nelcią na rączkach, bo bardzo często pytacie się, czemu Nelci jest tak mało tutaj na rączkach. Dlatego tak mało, że mi po prostu ciężko, słuchajcie, e, trzymać Nelcie i nagrywać do Was, trzymać tutaj aparat i statyw. A jak mam statyw podstawiony, tak, to możemy wtedy coś nagrać. Powiedz hejka, kochani.
Hejka, kochani! Dzisiaj jadłam marcheweczkę i bardzo mi smakuje. Tak, już jadłam gruszkę, marcheweczkę. Lecimy się przebierać, moi drodzy. I co? I się bawić troszkę na macie, prawda? I się bawić. Także zmykamy, kochani. Taki update'ik pogodowy, słuchajcie. Jeżeli chodzi o budowę, to chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, że jutro przychodzi ogrodnik. Mamy już kostkę brukową, tak zwany polbruk. No i trzeba zrobić jakieś piękne nasadzenia, roślinki. Tutaj u nas, teraz Wam pokażę, przyszedł ogródek ogarnąć. Kochani, kochani, Boże, jak ja już wyglądam po zabawie z dziećmi. Bawiliśmy się z Leosiem w sklep. <laughs> O Jezu, jak ja wyglądam. Bawiliśmy się na łóżku w sklep. Nelcia już położyłam ją spać. Także Nelcia już poszła spać. My z Leosiem bawiliśmy się w sklep. Leoś mi sprzedawał swoje samochody i książeczki i nazywał się pan sprzedawca Marcin. Teraz przygotowałam mu, słuchajcie, jeszcze kocyk i poduszeczkę, bo jeżeli chodzi o przedszkole, to e, oni już w tej star- starszej grupie nie powinni spać, aczkolwiek dzieciaczki jeszcze trochę śpią. Także jakby zabraliśmy kocyk i podusie, e, ale pani dzisiaj mówiła Krzyśkowi, żeby znowu przynieść tą poduszeczkę i ten kocyk, no bo jeszcze dzieci sobie śpią. Tym bardziej, że Leoś wcześnie chodzi do przedszkola, wcześnie dość jeździ, więc e, taką drzemkę sobie jeszcze ucinają. Także właśnie mu spakowałam e, kołderkę taką i podusię, żeby po prostu sobie miał. No i co, kochani, przyszedł czas, żeby się pożegnać. E, dziękuję Wam za dzisiejszy dzień. Zobaczcie, chodź się pokaż. Kto tu jest?
Drzewka mam.
<laughs> Leoś z drzewkami. Boże, jaki cień tutaj jest dziwny. To co powiemy wszystkim papa?
Papa.
Papa, kochani, pa! Do następnego, hej!